Aby dokonać zakupu z dofinansowaniem z Narodowego Funduszu Zdrowia, należy wysłać nam wiadomość e-mail na adres rehago małpa rehago kropka p l z następującymi informacjami. Zacznijmy od numeru zlecenia wystawionego przez lekarza lub czterocyfrowy kod dostępu. Następny jest numer P E S E L osoby, której dofinansowanie dotyczy. Kolejny krok to adres dostawy wraz z telefonem dla kuriera. Czwarty punkt to adres do faktury, jeśli jest inny niż adres do wysyłki. Piąty punkt, informacja czy wkład własny, jeśli dotyczy danego produktu, będzie opłacony za pobraniem u kuriera czy przelewem na nasze konto. Następnie możemy wystawić Państwu fakturę proforma z wszystkimi danymi do wykonania przelewu lub przesłać link do szybkich płatności internetowych. Po otrzymaniu tych informacji przechodzimy do dalszych czynności. Jeżeli wszystkie informacje są poprawne, refundowany produkt dotrze do Państwa w dwa dni robocze. Pozdrawiamy serdecznie zespół rehago kropka p l.